Clean is good, sanitized is better.
Krystian, pokonujemy GKS Katowice, rywalizacja przenosi się do Katowic. Można tobie powiedzieć profesor Mroczkowski, jeśli chodzi o wykonywanie rzutów karnych. Powiedz, jak to z twojej perspektywy wyglądało?
No, nie miałem najlepsze szczęście w ten rok z karnymi i ja myślę, że to była pierwsza i druga bramka, co strzeliłem w tym roku na karnej i wiedzieliśmy, że nie mogliśmy przegrać dzisiaj ten mecz jeszcze w karnach i idziemy teraz do Katowic skończyć to w siódmy mecz.
Spotkanie, które na pewno dostarczyło wielu emocji, spotkanie, w którym znowu pokazaliście charakter, ogromną determinację. Czy kluczem tutaj było po części wyłączenie Patryka Wronki, bo mocniej chyba na bandach popracowaliście i częściowo udało go się chyba dzisiaj z gry wyłączyć?
Tak, wiemy, że on jest bardzo dobry zawodnik i on może zmienić gry sam, to jak dostaje krążek, to musimy blisko grać do niego i do ciała najwięcej, a nie dać niego czasu, żeby rozgrywać tam i walczymy do końca. My nigdy nie podaliśmy się w ten sezonu i będziemy walczyć do końca sezonu.
Dobra druga tercja, bardzo dobra trzecia, ale co wydarzyło się w pierwszej? Czy mieliście w głowach to, jaka to jest ranga tego spotkania? No bo można było odnieść wrażenie, że Gieksa miała taką optyczną przewagę, a my nie do końca potrafiliśmy ten krążek rozgrywać.
A oni mieli dobry początek, wiedzieliśmy, że oni będą szybko na nas lecieć, żeby jak najszybciej strzelić tą pierwszą bramkę i trochę szczęście mieli z tym, ale my szybko strzeliliśmy na 1-1, a potem oni na 2-1, ale widzisz, do końca nasz kapitan to wyrównał i skończyliśmy to najważniejsze.
Co będzie w środę? Czego się spodziewasz?
Tylko zwycięstwo.